13 sierpnia 2008 roku wieczorem podczas wiecu w Tbilisi prezydent Lech Kaczyński zwrócił się do zebranych na placu. I my też świetnie wiemy, że dziś Grudnia, jutro Ukraina pojdzie państwa bałtyckie, a później może i czas na mój kraj, na Polskę. Dokładamy, że Rosja jest na Basintach jak nieba Ukraina, do merytorycznych warg mi zakończyła napis rygizmowa. Dzisiaj okupanty оккупанты находятся na naszej ziemi. И думают, что Тбилиси будет сломлен и сдастся их танкам, как это бывало в прошлом в других европейских странах. Этого не случится. И вы стоите здесь и поддерживаете нас. Мы здесь и а ხო ქრენე ესტონია ხო თილი აიცი მო კარტონება ჩვენ ახორტივის თვითონ ჩვენ ისერავდაებავ გადაგამოხატოთ თქვენს მიວ່າ ჩვენ ექვსი ქვეყნის პრეზიდენტები ლიტვისა უკრაინისა ესტონეთის ლიტვის ლატვიის პოლონეთის Jesteśmy po to, żeby podjąć walkę. Po raz pierwszy od dłuższego czasu nasi sąsiedzi z północy, dla nas także z północy, ze wschodu, pokazali twarz, którą znamy od setek lat. Ci sąsiedzi uważają, że narody wokół nich. повинним підлягати не мови мені чуя меча російська ჩვენ щомолеці миству стром вибродот і тому що чудили ти 메소белі фікромс тро патара крутнебі онда да еткос да ჩვენ амас меогнебіт ара Te czasy upadłego, niecałych 20 lat temu imperium wracają. Jest na pikrop, jest zbyt droga do Że znów dominacja będzie cechą tego regionu. Nie będzie. Tak pikrop, z którą dominiereba nie nieba, amputne przytała i Te czasy się skończyły raz na zawsze. Magram, jest drog damtaur dar, etna damot. Nie na 20, 30, 50 lat. Wszyscy w tym samym okresie lub w okresach nieco innych poznaliśmy tą dominację. To nieszczęście dla części a całej Europy. nic nie To łamanie ludzkich charakterów. To narzucanie obcego ustroju, to narzucanie obcego języka. Esaris Adam Janis charakteryzadechła. E seris Ale czym się różni sytuacja dzisiaj od tej przed wielu lat? Dziś jesteśmy tu razem. Dziś świat musiał zareagować, nawet jeżeli był tej reakcji niechętny. Liczymy to schody, bo jest sytuacja Doli Droy Имитро დღეს ჩვენ ახვართ ერთად და ერთად რეაგირებთ ამაზე. მე ის შევწმე პოტო თუ đây żeby tak świetnego nowe śtemocy szczebności unii europejskiej na. Dlaczego oni idą rundę es kwęgnie oprócz aż dregerewa mohtinda etiani europuli azri gamoxato. Design chawan ten, ten przyjas Niektórzy sądzieli, że prezydenci będą się obawiać. Nikt się nie obawiał, wszyscy przejechały. Rutysac w gaję strony prezydent i białe ciała, wolę z tego naroś się głosiny. Ma grał świat, a raprisa głosinija. Środkowa Europa ma odważnych przywódców. I chciałbym to powiedzieć nie tylko wam. Chciałbym to powiedzieć również tym z naszej wspólnej Unii Europejskiej, że Europa Środkowa, Gruzja, że cały nasz region będzie się liczył, że jesteśmy podmiotem. I my też świetnie wiemy, że dziś Gruzja, jutro Ukraina, pojutrze państwa bałtyckie, a później może i czas na mój kraj, na Polskę. Dokładam, jest to Rosja, jest właśnie jak Ukraina. Damy rację, nikomu głęboko... nie zadbało na tych Byliśmy głęboko przekonani, że przynależność do NATO i Unii zakończy okres rosyjskich apetytów. Okazuje się, że nie, że to włoski. Ciągłego narodu Europy a do NATO i do ja sam też was gadajitam szczelaną asia realis. Ale potrafimy się temu przeciwstawić. Potrafimy się temu przeciwstawić, jeżeli te wartości, o które miałaby się Europa opierać, mają jakiekolwiek znaczenie w praktyce. Magram, a mammyślombo, tu jest gdzie nebyle będzie, ramiona przy deserto Europy. Praktyka się Ariane Namglow nie szczelowała. Jeżeli mają mieć to znaczenie, to my musimy być tu. Cała Europa musi być tutaj. Tu mamy cały Frejnę nie szczelowała. Mamy czwórka, kundawików. Tam też Europa, kundawików. To są cztery państwa. Należące do NATO jest Ukraina, wielkie państwo. Ale Повинно, есть пан президент Сархозы в этой среде, председатель Рады Европейской, но здесь должен быть ПАИС-27. Мы сегодня сюда приехали сказать вам... Мы приехали сюда, чтобы сказать, Грузия наш друг, грузины наши друзья. Сегодня самое трудное для Грузии время, мы заявляем, что вы имеете право на свободу и независимость. That you are not alone. Хочу заверить вас, вы не одиноки. Мы вместе с вами выступаем за право самим определять свое будущее. Грузия должна сама решать этот вопрос, как это ли вы ответили? Если свобода какого-то народа под угрозой, если где-то демократия под огнем, это значит, что вскоре под угрозой и огнем окажутся наши свободы и демократия. Gruziny, wasza siła w jedinstwie. My z, z wami. A Charko leje ...ostre realne działania. Ja się stykałem jako polityk, już jako prezydent mojego kraju, z takim przekonaniem, że Rosja ma jakieś szczególne prawo do godności. Ja chciałem zapytać, skąd to się wierzy. Kto Rosji dał to prawo? Dlaczego największe państwa europejskie sugerują, jakby Rosja miała tego rodzaju prawo? Dlaczego Rosja może komuś dawać nauczki? To rzecz, którą trzeba odrzucić. I dzisiaj jest dobra okazja do tego, żeby to powiedzieć. W końcu jest sprawa pomocy humanitarnej. Ja bym chciał mieć tylko wszystkie organizacje w moim kraju, w Polsce, w kraju tak dużym, w kraju 40 ale także Rząd że wezwał do tego, żeby potroił swoich księgi. Powinno być więcej, szybciej. Powinno się też próbować stworzyć korytarze humanitarne. Szczególnie, jeżeli idzie o ten rejon, o którym mówił pan Dony ja Przyjechaliśmy tutaj, o czym mówiłem wczoraj na wieczór, żeby wykazać solidarność z narodem gruzińskim. Nic nie złamie naszej solidarności. Dziękuję bardzo. Film dedykujemy pamięci prezydenta Polski Lecha Kaczyńskiego, reżyser Ernie Harlin oraz producenci. Pierwszą ofiarą wojny jest prawda. Hiram Johnson, senator USA, rok 1918. 5 dni wojny. Film oparty na prawdziwych wydarzeniach. W ciągu ostatniej dekady zginęło ponad 500 reporterów. Film ten jest dedykowany ich pamięci. i 12 sierpnia 2008 roku wieczorem podczas wieców w Tbilisi prezydent Lech Kaczyński zwrócił się do zebranych na placu.